Oczywiście to jest bardzo zła informacja, bo przecież pan Spychalski był rzecznikiem prasowym, to były usta pana prezydenta i oczywiście rodzi się pytanie, co w tej sprawie też wie pan prezydent, bo Collegium Humanum no to jest pisowska ośmiornica, to jest przecież instytucja, która zajmowała się produkcją działaczy PiSu, którzy w sposób praktycznie bez żadnego trybu bardzo szybko uzyskiwali możliwości zasiadania w radach nadzorczych i zarabiania gigantycznych pieniędzy. Ta, ta sprawa jest bardzo rozwojowa, bo de facto ona dotyczy coraz większej ilości osób powiązanych z PiS-em. Ja ubolewam nad tym, że ta kwestia także dotyczy Pałacu Prezydenckiego, ale no niestety pan prezydent Andrzej Duda zazwyczaj jednak otacza się politykami PiSu, a politycy PiSu, wielu z nich już odpowiada, chociażby pan już kiedyś eurodeputowany Czarnecki przecież też ma postawione zarzuty i wiele innych osób. To jest na pewno rzecz bulwersująca i widać, że każdego dnia coś nowego się dzieje.